Stacja czternasta. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ciało Twoje, Jezu, złożono w nowym grobie. Dla mnie grobem jest wiadro na śmieci i odpady. Jest to nasz wspólny grób, bo we mnie zamordowano i Ciebie, Jezu. Wszak Ty powiedziałeś, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.